Widzieliśmy to na obrazkach przed momentem. Dzisiaj wielu posłów, pan co dopiero wrócił z Sejmu, przyszło do Sejmu albo w rękawiczkach, albo w maseczkach. Nawet widziałem niektórych byli w goglach. Czy tak właśnie dla swego bezpieczeństwa powinni zachowywać się obywatele? Znaczy, jeżeli są chorzy, bądź jeżeli mają jakieś istotne problemy zdrowotne, to oczywiście tak. Natomiast no jak ja nie noszę maseczki ani. Rękawiczek. W ogóle z rękawiczkami to jest inna sprawa. Tutaj najważniejsze jest, żeby pamiętać, żeby nie dotykać ust i nosa, bo tutaj niezależnie czy w rękawiczce, czy skórą, zawsze możemy tego wirusa przenieść. Natomiast no, ja jako osoba zdrowa, bez objawów, nie miałem maseczki, nie, nie używałem nic. W nie. tym momencie musimy szczerze, że te... na moment przerwać, panie ministrze. Zapraszam wszystkich do posad News na dalszy ciąg rozmowy. No właśnie, panie ministrze, pan był bez maski i bez rękawiczek. Tak, bo wiem i pamiętam, żeby nie dotykać do ust, do nosa, do oczu rękami. Chociaż jestem alergikiem i często chciałbym podszyć sobie swędzące oko. To mam jednak już taki gdzieś tył głowy zakaz, że no lepiej najpierw zdezynfekować ręce, umyć ręce, dopiero wtedy można potrzeć oko czy nos. Pamiętajmy o tym, że oczywiście ta dystans jest znacznie ważniejszy